Mister Korwin-Mikke.
A teraz pan Korwin-Mikke, jedna minuta.
Pan Donald Tusk powiedział, że zależy mu na swobodnym przepływie ludzi po Europie. Zapomniał, że Zjednoczone Królestwo nie jest w Schengen i jakoś z tym żyjemy. Co do uchodźców, Anglia udzielała schronienia nawet Karolowi Marksowi, ale nie płaciła mu zasiłków. Potrzebujemy Schengen, potrzebujemy Europejskiego Obszaru Gospodarczego, ale nie potrzebujemy bandy polityków i biurokratów decydujących o homoseksualistach w Kirgistanie i gorylach w Kongo. Gdyby Brytyjczycy usłyszeli tę dyskusję, dziewięćdziesiąt procent głosowałaby za Brexitem. Dlatego też liczę, że Zjednoczone Królestwo wystąpi z Unii Europejskiej, wróci do Europejskiego Stowarzyszenia Wolnego Handlu, a w ślad za nim pójdą Czechy, Polska, Słowacja, Węgry i inne miłujące wolność kraje. A poza tym sądzę, że Unia Europejska musi zostać zniszczona. Dziękuję za uwagę.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu Korwinowi-Mikke. Czy przyjmie pan błękitną kartę ze strony pana Bonanno? Tak, proszę bardzo, pan Bonanno.
Sì, eh, ho sentito,
Tak, wysłuchałem wypowiedź kolegi i chcę zapytać się, czy jest jakaś magiczna różdżka. Gdyby on był na miejscu Junckera czy Tuska, to co wówczas pan był zrobił? Natychmiast. Ta pierwsza rzecz, którą pan by zrobił.
Repeat your question, the second part of
Poproszę o powtórzenie drugiej części pytania. Co bym zrobił, gdyby co?
dicevo, dopo aver sentito l'intervento.
Mówiłem, że po tym jak wysłuchałem wypowiedzi pańskiej, zastanawiam się nad następującym. Gdyby miał pan magiczną różdżkę, gdyby mógł pan działać magicznie niczym wróżka i mógłby pan stanąć dziś na miejscu pana Junckera czy przewodniczącego Tuska, to co wówczas pan by zrobił jako pierwsze dla tej Europy?
Ogłosiłbym koniec Unii Europejskiej, jeśli mógłbym to zrobić.
Fortunately, we live in a real world.